Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj troszeczkę inaczej niż, niż zwykle. Jestem w Kliniku nad jeziorem. Mamy nam, mamy od kilku dni piękną zimę w swojej całej okazałości. Lekki mróz, trochę śniegu. Także zachęcam wszystkich. Godzinka dziennie w takich warunkach. Pięknie hartowanie, pięknie zahartuje nasz organizm, tak? Powinniśmy codziennie wychodzić na dwór, niezależnie od warunków pogodowych. Wtedy nasz ten organizm na jakiejś tam odporności nabierze. Zwłaszcza teraz, w tym dziwnym czasie, kiedy ta nasza naturalna odporność organizmu jest jak najbardziej tutaj wskazana, a czego niestety brakuje nam tutaj w przekazach, w jakichś telewizjach, w radiu, żeby wspomagać swoją odporność organizmu poprzez codzienne jakieś wyjście na zewnątrz na godzinę, półtora, dwie nawet, tak? Tego nam brakuje, tego od początku tej całej pandemii nigdzie nie było o tym wzmianki, a powinniśmy, powinniśmy to robić. Także wychodzimy przy każdych warunkach pogodowych na dwór. Jeżeli jest taki mróz, to ta pogoda, ta temperatura sama na nas wymusi, wymusi, że będziemy musieli się troszkę poruszać. Piękne warunki, że będziemy musieli się troszkę poruszać, potuptać z nogi na nogi, porzucamy się śnieżkami, tam pociągamy sanki. Samo to wymusi na nas, że będziemy się ruszać, tak? Oczywiście zachowujemy wszelkiego rodzaju zasady bezpieczeństwa, czyli jeżeli pójdziemy na jakąś górkę na sanki, to szukamy takiego miejsca, takiej górki, gdzie ten wyjazd kończący nas będzie, nie, nie będzie się kończył na jakimś błocie, na jakimś drzewie, czy nie daj Boże będzie się kończył na drodze, tak? Bo nie wyhamujemy, wjedziemy na drogę i tragedia gotowa. Również, również yy, chodzenie po lodzie, po zamarzniętych jeziorach, stawach. Nie robimy tego, pomimo że ten mróz jest już na tyle, że te jeziora są skute. Tak, ja tutaj jestem na jeziorze, jestem bardzo blisko brzegu. O, tutaj widzicie, jestem bardzo blisko brzegu, tam w dali są ludzie, więc w razie czego ktoś będzie mnie widział, tak? Sami nie wychodzicie, wychodzicie z opiekunami gdzieś nad jezioro, na, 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 na lód, na ten, tak? Także uważamy. No i cóż mogę powiedzieć, no. Cieszmy się tą zimą, póki jest, bo no nie dane nam było oglądać taką zimę w przeciągu ostatnich kilku lat, tak? No nie jest jeszcze to taka zima w pełni, ale już jest fajnie, już można z tego korzystać, także wszystko z głową, korzystamy. Pozdrawiam serdecznie.